Odcinek Playmobil. Chcecie obejrzeć nasz filmik? Będzie fajnie. Brr, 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 brr. Dzieci, my tu stoimy. Okej. Y, y, ale trudno. Jak ty tam weszłaś? Może jednak pójdziesz z nimi? Okej. Dzieci, czekajcie, idę z wami. Ale trudno. Tato, szybciej, idą inne dzieci. Już, już. Za chwilę. Muszę się stąd wydostać. Jakoś się wydostałem. Okej, ale fajnie, ale kto spadnie? Patrzcie, gdzie spada. Tam, a co to może być? Trucizna czy co? Bo jestem ciekawa, niech mi powie kto. Ja też jestem ciekawy. Ciekawe, co to jest. No ja też, a myślicie, że nie? Oczywiście, że myślimy, że jesteś. Okej, jesteśmy na następnej przeszkodzie. Która to już? Trzecia? Policzmy. Pierwsza, druga, trzecia. Jesteśmy na trzeciej. Trudno mi się mówi pod tym mostkiem. Jest tu dziwnie. Dzieci, no nie pchajcie się tak. Już jeden stanął na ręce i na głowie. D, d, d. Ech, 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 ech. Ale się na tej przeszkodzie zmęczyliśmy. No właśnie. Naprawdę jesteśmy zmęczeni, a ja bardziej, nie ja. Papier, kamień, nożyce, ja. Mm, mm. Tato, pomóż! Wyjdziesz jakoś. Zawsze wychodzisz z rzeczy. Jakoś się wyszło. Eee, tak mi się kręci w głowie po tych przeszkodach. Jesteśmy dopiero w połowie. Doszliśmy jakoś. Widzę was. Trochę się powysypywało z tych różnych miejsc. Tato, patrz jak lecie, za chwilę spadnę.
Aniu, szybciej. Tato, ale ja zaraz spadnę. Zawsze się wydostać z rzeczy. Okej. Okej, tato, muszę zejść. Czy tak miało wyglądać moje zejście? Idziemy na popita. Ania, a co to znaczyło? Idziemy na popita. Tra la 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 la. Mm, mm, mm. Idę dalej. Siu, ja widziałam tam jakiś guzik. Ja go chyba nacisnęłam. Coś się chyba dzieje. Utrudniło nam następną przeszkodę. Spadło kilka tych cieniutkich. To są chyba bierki. Nie, tatusiu. To nazywa się gierki. One same spadają! Jeden mi spadł! Okej. Jesteśmy. Tato, nie spadaj! Mogę pomóc? Oczywiście, mój tata zaraz spadnie. Proszę. Dziękuję. Tato, za chwilę będziemy. Jesteśmy. Okej. Ui.